Witam Państwa bardzo serdecznie. Korzystamy z pełni lata i korzystamy z tego, że pan burmistrz miasta Ustki, pan Jacek Maniszewski, odwiedził Słupsk i odwiedził naszą redakcję. Witamy serdecznie, panie burmistrzu.
Witam serdecznie Państwa.
Wykorzystamy ten moment do tego, żeby dowiedzieć się, co się w Ustce dzieje, a mamy ku temu dodatkowy pretekst, ponieważ mamy świeży raport o stanie miasta. Jest on dostępny dla wszystkich zainteresowanych. No więc zacznijmy w ogóle od prostego pytania, po co jest ten raport?
Raport jest to taki spis działań, które robiliśmy przez cały rok, wszystkich działań, czy też inwestycji, które wykonujemy w mieście, działań miękkich. I raport jest dla mieszkańców, żeby mogli sobie przeczytać i zobaczyć, co w danym roku zrobiliśmy.
Ten raport to taki spory dokument. Ja, przygotowując się do tej rozmowy, pozwoliłem sobie zerknąć do niego. 200 kilkadziesiąt stron. No to jest lektura dla wytrwałych, ale jest też jakiś skrócik, prawda?
Tak, jest taki mini raport o stanie gminy w pigułce. Można czy tą dużą wersję, czy tą małą też przeczytać, zobaczyć sobie na naszych stronach miasta.
No, panie burmistrzu, ten raport jest wydawany nie po raz pierwszy, co roku on się pojawia. Ten za 2022 rok różni się nieco od tych wcześniejszych. Znalazły się w nim działania nieco inne, których wcześniej nie było. Jakie to działania?
Tak, w lutym 2022 roku wybuchła wojna na Ukrainie i też właśnie w tym raporcie te wszystkie działania, które były związane z wybuchem tej wojny, z przyjazdem uchodźców do nas do Ustki, też w tym raporcie są umieszczone. Naprawdę bardzo dużo tych działań było, bo Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej czy Centrum Integracji Społecznej, Ośrodek Sportu i Rozwoju, wszyscy się w to zaangażowali. No i też oczywiście pracownicy Urzędu Miasta. Tak więc te działania związane z tą wojną też są w tym raporcie.
Przeglądając ten raport zauważyłem, że do Ustki blisko 1200 osób z obywatelstwem ukraińskim się dostało, zostało wydanych blisko 1000, a dokładnie chyba 969 PESEL-i.
Dokładnie.
To świadczy o tym, że ci mieszkańcy w Ustce pozostali. Czy widać ich na ulicach?
Widać, tak, widać ich i słychać język też ukraiński. Wczoraj mieliśmy takie wydarzenie, które zrobiliśmy może troszeczkę z poślizgiem, bo Boże Ciało na węźle komunikacyjnym była przygotowana przez Ośrodek Sportu i Rozwoju wydarzenie takie dla dzieci pod kątem Dnia Dziecka i tam też było słychać te głosy ukraińskie i dzieci z Ukrainy, bo z tych 1300 osób przyjechało też do nas ponad 200 dzieci, które przyjechały z ukraińskich domów dziecka i te dzieci są z nami do dzisiaj. Z tych 1300 osób na pewno część ich wyjechała z powrotem na Ukrainę, czy też gdzieś się rozpierzchła po Polsce, ale te wszystkie dzieciaczki z domów dziecka u nas zostały. Tak więc ten język słychać, widać te dzieci, bo W tej naszej pomocy też te dzieci, te domy dziecka dostały od nas wózki takie kilkuosobowe. To nie tylko były prezenty od nas, bo one spływały z całej Polski. I te dzieci jeżdżą takimi wózkami, w których sadza się po kolei 6 dzieci. Także więc naprawdę to jest takie namacalne i często ich widać na ulicach Ustki na spacerach. Te dzieci przyjechały z Bojarki, to też chciałem też to podkreślić i dzięki właśnie temu, że te dzieci tutaj u nas są, nawiązaliśmy współpracę z miastem Bojarka i gdzieś już takie małe działania robimy, taką wymianę. No na razie tylko te dzieci z Ukrainy przyjechały do nas, bo poza tym domem dziecka przyjęliśmy jeszcze w zeszłym roku po wakacjach taką grupę ponad 40 dzieci na odpoczynek. Mam nadzieję, że ta wojna się skończy i te nasze działania będą obustronne. Będziemy mogli na wymianę jechać na Ukrainę, zobaczyć, jak radzą sobie tam. Już tak trochę wybiegam, ale po tym czasie tej wojny, bo jestem pełny nadziei, że to się za chwilę skończy.
Duża część raportu była poświęcona właśnie pomocy przybyszom z Ukrainy, ale to nie jedyne rzeczy, które znalazły się w raporcie. Są tam również takie twarde dane budżetowe, była mowa o środkach pozyskanych, o inwestycjach. To może dwa słowa o tym. Ile środków się udało pozyskać?
No to około 14 milionów złotych udało nam się pozyskać z środków zewnętrznych i większa część, praktycznie wszystko przekazaliśmy wykorzystaliśmy na działania inwestycyjne.
Czyli te środki, które pozyskujecie, nie przejadacie, tylko są inwestowane po to, żeby w przyszłości można było z nich korzystać, że przyszli mieszkańcy Ustki będą mogli również z tego korzystać. Panie burmistrzu, jest również mowa o wielu innych aspektach, chociażby o sprawach gospodarczych, o turystyce, o oświacie, o zdrowiu. Długo zajmuje sporządzenie takiego raportu? Wiele osób jest w niego zaangażowanych?
Tak, część pracowników urzędu, z zasady kierownictwo przygotowuje ten raport. Ja tutaj przy okazji chciałbym bardzo podziękować, bo osobą, która tak naprawdę w większej części ten raport przygotowała, to jest pani sekretarz. Także dziękuję tutaj teraz, korzystając z tej okazji, pani sekretarz za przygotowanie tego dokumentu.
A z kolei jeśli chodzi o mieszkańców, czy odkąd publikowany jest taki raport, widać większe zainteresowanie ze strony mieszkańców? Dopytują się być może, dzwonią, chcą zgłębiać te tematy?
To jest w sumie taka nowa rzecz, bo to zostało ustawą wprowadzone przygotowanie takiego raportu o stanie gminy. To będzie czwarty raport. Tak więc te zainteresowanie z roku na rok jest coraz większe. Wiadomo, że ludzie trochę tak mniej się angażują właśnie w takie rzeczy, ale zapraszamy wszystkich już 14 czerwca będzie takie spotkanie w urzędzie. Będzie można sobie przyjść i o tym raporcie bardziej szczegółowo popytać i posłuchać z naszej strony, bo na każde pytanie będziemy odpowiadali. To też raport o stanie gminy będzie częścią taką zasadniczą, jeśli chodzi o najbliższą sesję od 22 czerwca, sesja absolutoryjna i tutaj właśnie przede wszystkim będziemy rozmawiali i odpowiadali na pytania związane z raportem o stanie gminy.
No to, Szanowni Państwo, jeżeli chcecie się zapoznać z raportem, możecie samodzielnie. Jest on dostępny na stronach Urzędu Miejskiego w Ustce. Można też zobaczyć sobie wersję skróconą, tą 12-stronicową, ale jeżeli Państwo będziecie mieli jakieś dodatkowe pytania, zapraszamy serdecznie. Pan burmistrz z przyjemnością na nie odpowie. Dziękuję Państwu i zapraszam na kolejne rozmowy.
Dziękuję bardzo, do usłyszenia, do widzenia.